Igor Przebindowski zagra z nami grę pod tytułem Lista Lista, czyli telemarket, w którym będziemy Państwu sprzedawali 1050 płyt o zawodzie, o którym się w ogóle nie śpiewa piosenek. Bardzo proszę o propozycję. Zawód, o którym się nie śpiewa piosenek.
Dog sitter. Człowiek, który wychodzi z psem na spacer. Zawodowo.
Zawodowo.
Weterynarz.
Akompaniator, dog sitter, dalej, dalej, Dalej.
Weterynarz.
Operator. Weterynarz. Grabarz. Dog sitter. Dog sitter. Dog sitter. Specjalnie dla Państwa. Uwaga, odliczamy.
5, 4, 3, 2, 1, impro! Dobry wieczór Państwu! Przerywamy ten nudny film, który właśnie żeście oglądali i najbliższe pół godziny zajmiemy Państwu naszym fantastycznym telemarketem. Witają Państwa Piotr
oraz Jan. Dzisiaj będziemy prezentowali Państwu wspaniałe piosenki i utwory o jakże potrzebnym, ważnym i, powtórzę się, niezbędnym zawodzie, jakim jest dog
sitter. Dog sitter, jak Państwo wiedzą, z angielskiego znaczy psiesiad. To znaczy, przepraszam, dostałem poprawkę z reżyserki, że to znaczy oczywiście wyprowadzacz zawodowy psów, proszę Państwa. Dog sitter.
Czyli teraz, jeżeli Państwo macie pieska, musicie jechać do pracy, dzwonimy do Dog
Sittera
i prosimy wyprowadź naszego pieska.
Mamy dla Państwa specjalnie przygotowaną propozycję składającą się z 200 płyt, na której z każdej jest 30 utworów o tym cudownym, pięknym i jakże niezbędnym zawodzie.
Tak, na której z każdej, tak. Dokładnie. Płyta numer 6. Proponuję, żebyśmy zaczęli od piosenki w stylu reggae.
Tak, tak. Pobudzające reggae o naszych cudownych dog-sitterach. Dog-sitterach, a piosenka ma tytuł...
Piosenka, proponuję piosenkę numer 1 o tytule z płyty numer 6. Smyczy mi nie zostawili.
Posłuchajmy!
Smyczy wczoraj mi nie zostawili.
Oj no!
Chyba się wczoraj wszyscy nieźle upalili.
Oje!
Impreza była wspaniała. Jeszcze trawka się została, więc biorę mojego psa. A co tam, niech bez smyczy lata.
Pekińczyk, szpic czy owczarek? Pekińczyk, szpic czy owczarek?
Wezmę ze sobą szufelkę, pewnie mi się przyda. Kiedy coś zrobi obok, albo to mi się wyda. Na pewno to jednak poczuję,
Oje!
kiedy z nim spaceruję. Dobrze, że mam torebkę foliową, więc biorę to i owo.
Pekińczyk, szpic czy owczarek?
To
Pekińczyk, szpic czy owczarek?
Pekińczyk, szpic czy owczarek?
A owo.
Pekińczyk, szpic czy
Wspaniałe, to są genialne rytmy,
Właśnie! Fantastyczne! Siadaj, siadaj. Tak, fantastyczne, fantastyczne. Teraz może coś zaproponujemy Państwu, coś troszeczkę innego.
Wiem, mam propozycję. Pieski to pupile naszych dzieci. I na płycie 50,
Tak, fantastyczna.
51, 52 są same piosenki dla dzieci właśnie o
Dog Sittera. Fantastyczne piosenki. Proszę Państwa, całe trzy płyty tylko i wyłącznie piosenek dla dzieci. To jest niesamowity i unikalny, unikalny normalnie zbiór. Jeśli Państwo zadzwonią teraz do nas, dostaną Państwo jeszcze 51. płytę absolutnie za darmo, też z piosenkami dla dzieci.
I smycz.
I smycz, tak jest, i kaganiec.
A tytuł piosenki wybrałeś?
Oczywiście wybrałem piosenkę numer 12 pod tytułem Gryzę twoją piłkę też. Posłuchajmy.
Proszę bardzo.
Mój pies nazywa się Jazz, a ja gryzę sobie jego piłkę też, gdyż mam krzywy zgryz. A poza tym pies mi dogryzł.
Jej pies to nazywa się Jazz. Wpadł mi do pokoju. Nie będę mówił wam, jakiego zrobił mi gnoju.
Jej pies to niezły zwierz. Pana, co wyprowadzał go, ugryzł też. To ta piosenka?
Ja też ci takiego psa kupię, bo różne rzeczy mówisz głupie i on cię ugryzie. I powiem o tym Elizie.
Jakże edukacyjne są te piosenki, naprawdę.
Ale jakże rozkoszne.
Więc warto zadzwonić teraz.
Rozkoszne dzieciaki.
Bardzo, bardzo.
Zmieńmy klimat nieco w takim razie.
Zmieńmy klimat. Może cofnijmy się w czasie. Co ty na to, Piotrze? Cofnijmy się w czasie.
Średniowiecze.
Nie, nie aż tak. Nie aż tak, do rokokokokokoko. Późnego. Późnego i ponieważ tam też oczywiście byli Dog Sitters, tylko wtedy nazywali się trochę inaczej. Zupełnie nie pamiętam jak.
Nie pytaj, ja też.
Ale nazywali się wtedy absolutnie inaczej, pewnie Le Dog Le Wyprowadzacz albo coś takiego. Posłuchajmy więc piosenki numer 12 z płyty 69, gdyż ona jest taka... No wiadomo jaka. Pod tytułem, Piotrze, co dla nas wybrałeś?
To jest dosyć ciężka piosenka. Powiedziałbym, że dla ludzi o mocnych nerwach, ale cóż, no zmierzmy się z tą piosenką. Tytuł tej piosenki brzmi Ja wam go przegonię.
Posłuchaj.
Tak przeżywam tą piosenkę.
Miałem uroczego Nie kundelka, lecz pudelka. Była to samiczka, niewielka. Smyczką smagałem ją po pośladkach. Aż jej sierść zrobiła się tam rzadka.
Pamiętam ją.
I gładka.
Gdzie jest tytuł tej piosenki?
Ja nie wiem.
Na dupce u pudelka.
Ho, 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 ho.
Gdy smagałem ją po zadzie smyczką,
O,
oczka robiły jej się
jak liczko. O, o tak. Dok, o dok, o dok.
Pudel. Pudel.
Pudel, sitter, dog, sitter, pudel, sitter, dog, sitter.
Suczka?
Ten, kto ma dwie dłonie, ten zazwyczaj psa przegoni. A jak mu się nie uda, do pracy niech wytęży swe udo, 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 udo.
Uda, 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 uda. Moje uda są największe.
Pudlo udo!
Jestem najlepszym dog-sitter mężem. Potrafię chodzić, bo na siłowni spędzam wiele godzin. Dog-sitter to ja.
I to cię, Piotrze, wzrusza.
Właśnie się zastanawiam, dlaczego mnie to tak wzruszyło.
Też się zastanawiam. Dobrze, może teraz...
Ja ci tylko powiem, na początku wydawało mi się, że producent pomylił płyty, ale pod koniec się...
Bo to taka dłuższy wstęp jest.
Zmieńmy klimat.
Zmieńmy, absolutnie, zmieńmy klimat. Posłuchajmy teraz ostatniej naszej przygotowanej propozycji. Będzie to przez wszystkich kochane i lubiane disco polo. Tak. Gdyż jak wiadomo, ludzie się dzielą na tych, którzy disco polo lubią oraz tych, którzy mówią, że go nie lubią, ale i tak go nie lubią.
Posłuchajmy więc utworu z płyty numer, ponieważ mamy duży płyt disco polo wybór, naprawdę.
Duży płyt mamy disco polo, tak?
Duży płyt mamy disco polo wybór. Wybór mamy duży, w naszym zestawie jest ich aż 20, proszę Państwa, więc warto kupić, warto kupić. Posłuchajmy utworu może z płyty 70.
Tak.
Pierwszej.
Dobrze. Bardzo ładna płyta, taka do tańca i tam to wiadomo. A tytuł brzmi Tym razem sobie kaganiec założę.
O.
Posłuchajmy.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. O Boże, tym razem kaganiec założę. Gdy jadę na dyskotekę, nie chcę dostać szczękę. O Boże, tym razem kaganiec założę. Gdy jadę sobie na disco i piącha może być blisko. Je, je. O Boże, kaganiec sobie założę. Gdy jadę sobie na tańce, do mnie potańczysz z kagańcem. Je! O Boże, kaganiec sobie założę. Kiedy jadę na disco i piącha może być blisko, wszyscy. O Boże, kaganiec sobie założę. Kiedy jadę na disco i piącha może być blisko. Everybody! O Boże, kaganiec sobie założę. Kiedy jadę na disco, piącha może być blisko. Kocham was! Kocham was!
I love you!